Od listopada rywalizację na parkietach Wronby rozpoczęło 76 drużyn, czyli w sumie prawie 800 zawodników. Grały w trzech ligach. Teraz przyszedł czas na ostateczne decyzje. Wczoraj i dziś poznaliśmy najważniejsze rozstrzygnięcia. Wiadomo, kto awansował do drugiej, kto do pierwszej ligi. W środę natomiast wyjaśni się, kto będzie triumfatorem jubileuszowej 10. edycji rozgrywek. Tradycyjnie przy okazji wielkiego finału szykuje się całkiem atrakcyjne widowisko. Zanim na parkiet hali przy ulicy Wojciecha z Brudzewa wyjdą najlepsi koszykarze amatorzy na Dolnym Śląsku, rozegrany zostanie mecz asów, w którym zaprezentują się najlepsi gracze Wronby wybrani w głosowaniu internetowym. Będzie także konkurs zrzutów za 3 punkty z udziałem trzech najlepszych specjalistów w tym elemencie w pierwszej, drugiej i trzeciej lidze. Organizatorzy zapowiadają także konkurs rzutów za 3 punkty dla publiczności, uwaga, z nagrodą pieniężną. Będzie także pokaz wsadów z trampoliny w wykonaniu Big Joe. Emocji nie powinno więc zabraknąć nie tylko na parkiecie w czasie rozgrywania wielkiego finału.
I search from time to time, but I can't find my petrol. I got so desperate that I sent a rocket to the moon. In New York City, someone said they saw you swinging the flu. There was a man from nowhere land that looked like you. Now we'll keep searching.